Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Mamy wiadomości. Proszę. To były też fajne wiadomości. Odpływ kapitału z Bitcoin E T F. U S A nie kupią X R P i innych krypto do rezerwy. Wow, pewnie to wszystko stało się przez wiadomości. Teraz Michael Saylor powie, że jednak będziemy kupować Bitcoina i zobaczycie, jaka będzie lufa do góry. No naprawdę, uwierzcie. Czytajcie wiadomości, nie bądźcie, nie wychodźcie z Matrixa. Dobra, dzisiaj na Twitter wrzuciłem takiego posta. Wydaje mi się, że to powinno iść do góry. Tak? Jaki to jest problem z tym iść do góry? <laughs> Na, na moim kanale jest taki film, mm, czym się różni impuls od korekty. Wrzucimy to tutaj. Co tutaj się wydarzyło ciekawego? Zobaczcie. Tu będziemy mieli prawdopodobnie, tutaj nie będę tłumaczył, to było omawiane na... W tym momencie już wiedzieliśmy, że to będzie tylko zigzag, tak? Tu nie ma nic innego, tylko pytanie, chyba było tak. To był zygzaczek, ok? Tu jest problem z rozpoznaniem, ale prawdopodobnie będzie też podwójny zigzag albo coś w tym stylu. Jesteśmy hipotetycznie w formie trójkąta. I teraz zostawmy tego bitcoina tu, co się wydarzyło. Popatrzmy, co tutaj jest. Po tej formie to możemy powiedzieć, że też byłaby sytuacja na zasadzie, tu może być impuls, ale to jest trochę ciężko stwierdzić przez, przez jedną korektę, tak?
Załóżmy, że byłby impuls spadkowy, kontynuacja. To był spadek, korekta A B C i zaczynamy kolejną falę. Mógłby się wydawać trójkąt, a tak jak tłumaczyłem w filmie o trójkątach, obrazek będzie załączony, mogą oszukać i mogą zrobić po prostu A B C i potem jest pierwsza fala A B C. I tutaj czego bym oczekiwał, to raczej bym rozważył to w ten sposób, tak? I tutaj rozważyłbym jako falę A, tu rozważyłbym falę B z trójkątem, będzie wszystko jasne. A, B, C, D, E. Ok, mamy trójkącik. Tutaj będzie fala X. Dobrze. A, B, C. Fala X, czyli podwójny zigzag. I tutaj, tu jest właśnie taki ewenement, co się robi. I to powinno wypalić w ten sposób, że tu powinien być, może zejść nawet trochę niżej. Załóżmy, że było, byłaby taka sytuacja, że tu byśmy mieli powrót do strefy komfortu dziewięćdziesiąt dziewięć procent nawet. Tak, dlaczego? Support Resistance Zone na filmach w bibliotece. Tak, ta strefa powinna być trochę do zebrania razem z tą strefą tutaj. Tak, czyli mamy piękne dwie strefy, które mogłyby być pięknie zebrane, tak? I jaką mamy sytuację na Bitcoinie tutaj? Bardzo rzadki przypadek, coraz częstsze są rzadkie przypadki na Bitcoinie. Co my tu mamy? Terminal. Tak, terminal. I mamy A, B, C, D, E i tu powinien być impuls. I to jest przypadek, kiedy mamy formację terminala, tak, formację terminala, jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka. Musiałoby być trójka, musiała być większa. Powiedzmy, że w takie coś. I to też jest opisane na moim filmie. Robi korektę większą. No to musiałoby być tak lekko. To może być jedynka dłuższa. Dla zasady trójka nie jest najkrótsza. Cisza tam na grupie.
I teraz tu mamy w tym wypadku mamy płaskiego A, B, C, D, E trójkąta. Tak. Ok. Który jest za krótki dla korekty trzy osiem dwa. Tak. Nie ma trzy osiem dwa, więc prawdopodobieństwo, że jest to nawet jak byłby leading diagonal czy coś takiego, czyli był, miałby korektę taką, krótszą z przerwą tutaj, to i tak będzie to jako, musiałby się skończyć ten leading diagonal tak, to i tak w tym wypadku będzie to tylko zigzag, czyli to będzie fala A, B, A, B, C, tak? I tu prawdopodobnie będziemy mieli z tym do czynienia, że tu będzie A, tu obstawiłbym B, dokąd to powinno, może wyjść wyżej, może wyjść niżej i C powinno być w ten deseń. Ok? Czyli jakbyśmy sobie odwrócili wykres, odwróć wykres, odwróć skalę. Tak, mamy A, B, C, widzimy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, A, B, C, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli tu byśmy mieli przykładowo, tak w skrócie, to jest tylko przykład, ok? jeden, dwa, tu się zaczyna trójka, czwórka, piątka i tu byłby, hipotetycznie mogłoby być osobny impuls, który już będzie szedł do góry i ten impuls oznaczymy sobie innym kolorem. Czyli hipotetycznie bylibyśmy już w trendzie typowo spadkowym. Odwróć skalę. Osobna sytuacja mogłaby być jeszcze taka, ale czyli wykres by wyglądał tak, że już pędzimy, to już według mnie to już jest w ogóle dalsza część impulsu, ale o tym opowiemy sobie kiedyś. Czyli na chwilę obecną jedyna możliwość, żeby Bitcoin wskoczył do góry, to będzie ta formacja A, B, podwójny e, zigzag w fali B i impuls w fali C poniżej tego wierzchołka. Czy moglibyśmy zrobić wyższe A T H? Tak, moglibyśmy, ponieważ zobaczcie, tutaj była dokładnie taka sama podobna sytuacja. Była fala A, trójkąt, fala Trójkąt, fala B i fala C. I podobnie on sobie potem wrócił. Teraz do czego zmierzamy tutaj? Czy byłoby tak, żeby wybił Bitcoin A T H, co by musiało się stać? Musiałoby to iść, chyba tutaj mam nawet oznaczone, nie, nie mam oznaczonego, ale to szybko zrobimy, że od tego momentu musiałby sobie iść po prostu zigzag, tak, powiedzmy zigzag, tak, i tu musiałby, musiałaby być formacja trójkąta, tak, dopiero się tworzyć, to by była fala X, to by była fala X, to byłaby fala X i to by się nazywało, czyli tak, tu mamy X-a i ten jeden jest X-em, trójkąt musiałby być dopiero A, B, C, D, E i dopiero wtedy moglibyśmy rozmawiać o mega fajnym impulsie. Powiedzmy, że to by poszło wtedy tak, prawda? Sobie byśmy tutaj wzięli nowe A T H i ta formacja nazywałaby się od tego momentu kompleks. Korekta kompleks, tak? Problem jest taki, że my robimy tutaj, no tu bardziej C, ja uważam, że to jest całkiem inna formacja, ale taki smaczek sobie zostawimy na kiedy indziej. Na razie poruszamy się w hipotetycznym trójkącie z możliwością faktu, że to nie jest już trójkąt, tylko to jest dalej spadek. Ok, i ten spadek byłby hipotetycznie narastający. Wylałem kawę, dziękuję. I efekt waterfall, czyli przykładowo jakbyśmy sobie wzięli nawet coś takiego, to byłoby jeden sześć więcej, czyli byśmy musieli sobie powiedzieć, żebyśmy wylądowali na etapie pięćdziesięciu kafelków. Tak, to jest wszystko co do Bitcoina. Ok, tak by to wyglądało. Dopóki nie zmieni się struktura po trójkącie i nie wybijemy tego dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, to możecie zapomnieć o kolejnym A T H i wiadomościach na temat Bitcoina, bo to wszystko ściema. Przejdźmy teraz do Ethereum. Jaka sytuacja jest na Ethereum? Na Ethereum sytuacja jest bardzo fajna. Dzisiaj napisałem takiego też posta, że mógłbym widzieć nawet Ethereum w tej strefie. Dlaczego? <clears throat> To jest bardzo ciekawy poziom.
Też Support Resistance Zone film numer chyba jeden na nasz moim kanale. Dlaczego? Tu prawdopodobnie jest ciekawe, ciekawe miejsce. Dziura z wolumenem, tak? Taki wolumen przeważnie zostaje, powinien być tutaj wypełniony, tak? Czyli to coś powinno być w tym miejscu wypełnione. Ok, to taki kruczek fajny, taki gratisik. I czego moglibyśmy się tutaj spodziewać jeszcze na Ethereum? Hmm. Tutaj byłaby podobna sytuacja, nie wiem, czy to miałem opisywane, tak, podobna sytuacja by była jak na Bitcoinie, byśmy sobie schodzili zygzakami, tak, i tu mógłby być ten ostatni z pseudo takim trójkątem, ten deseń, przykładowo, tak, na samym końcu. Oczywiście to jest tutaj na razie póki co mamy abstrakcję, ale co nas interesuje bardziej, to interesuje nas mniejsza oś. Jeżeli to pęknie, tak, no to niestety to tam polecam filmy, o których mówiłem na początku trzy miesiące temu. One póki co sprawdzają się wszystkie co do joty. Na mniejszą oś byśmy musieli sobie wejść na trzydziestkę i jaką sytuację mieliśmy tutaj na, na Ethereum? Co dużo ludzi przegapiło. Dużo ludzi przegapiło, że tu mieliśmy A, B, C, tak? I co tutaj mamy? Formacja, która wali z gruchy jak siara, tak? Proszę. I się ofajdało. Tu będzie sytuacja prawdopodobnie niemalże identyczna w takim zakresie. To zdecydowało o tym spadku, ten A B C terminal. I teraz mamy co? Tutaj jest też podobna sytuacja jak na Bitcoinie, że byłby ta fala A, tak, fala B i to było jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, A, B, C, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, krótkie podbicie, mała piątka, albo już jesteśmy w piątce, że to byłoby jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i walimy do góry do naszego poziomu takiego. Czyli póki co musimy też pokonać ten zestaw pytań.
Jeżeli jesteśmy w trendzie spadkowym, to nasz poziom bezpieczeństwa maksymalny, do którego możemy wrócić, to jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent tego szczytu, czyli możemy sobie określić, że hipotetycznie powinno być dwa tysiące pięćset dolców za Ethereum. Ok. Jeżeli to nie wypala, sayonara, ciao, cius. Tutaj jeszcze jest jedna sytuacja, gdzie pokazywałem naszemu koledze, jak działają fale Elliotta. Tak? Były wyliczenia, dosyć gruba dyskusja, jak to działa, w jakich formacjach jesteśmy na A B C, czyli tu powinien być, mamy jeden flat, drugi flat i mamy, powinniśmy mieć terminal, tak? Zaznaczony był box, box docelowy, clean, przepraszam, że to tak jest, ale to już jest taki bonusik, tak? Tu mieliśmy nawet kanałek, w którym to poruszamy się, ta fala C będzie w formie cleana, na zielono to jest terminal, tak? I przejdziemy sobie na oś mniejszą, na której widzimy, jak to senior Husaria pokazał na grupie piękny A B C terminal, tak, który bardzo pięknie stoczył się kolejnym A B C, A B C, tak, A B i tu będzie chyba C, tak, jeden, dwa, trzy. Musiałbym to rozpisać sobie dobrze. Nie ma za chwilę tak za bardzo czasu, bo trzeba się zająć też rodziną. No, byłoby A, B, C, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, A, B, C, to by była nawet piątka. jeden, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, A, B, C, pięć. I tu byłoby A, tu by było B i tu byłoby C. Widzicie, odwrotnie by było. Taki fake mistrz. Fail C w tym wypadku. Ok. Ten sobie szedł ładnie. Tak, a ten sobie poszedł C fail. I tu co schodzimy? jeden, dwa, trzy, cztery. I co tu mamy? Znowu taka sama sytuacja jak na bitku. Terminal, dlatego uważam, że to raczej powinno się wrócić do tego poziomu. I poziom, żeśmy kierunek był, to było wyznaczone w piąteczek. Proszę, nie było wzrostów, tak jak kolega myślał, są w spadku.
Tak, a tu pisałem, bo taki pan się, chłopaczek przyszedł i marudził trochę, że nie wiem, co to są fale X. Dobra. I chyba to by było na tyle. Czy reszta coinów raczej chodzi sobie dokładnie tak samo, tak? Co tu możemy zobaczyć? Widzimy nasz klinik, tak? Tutaj impulsik, jeżeli się ładnie zbuduje, trzeba mieć na uwadze, że ten impulsik nawet jakby sobie, sobie tak ładnie szedł, ok? I to jest nasza pierwsza fala, to niestety trzeba pamiętać, że ta pierwsza fala w każdym momencie może nam zrobić dziewięćdziesiąt dziewięć procent spadku. Tak? Ok? I to by było chyba na tyle. Tak? Bitcoin po pięćdziesiąt tysięcy. Bardzo możliwe. Dopóki nie wybijemy się powyżej dziewięćdziesięciu pięciu, możecie spać spokojnie. To wszystko. Dziękuję. Miłego wieczoru. Zapraszam do oglądania filmów. I <clears throat> przygotowuję film o B T C i Ethereum. Takie porównanie, które będzie też dobrze, dosyć dobre mm, dla ludzi, którzy właśnie hodlują, tak, na jakiej zasadzie cały ten rynek działa. Tak, w ogóle taka cała seria powinna być w niedługim czasie. Już część filmów jest na kanale, ale to raczej jeszcze troszeczkę potrwa. Nic, miłej niedzieli, wszystkiego dobrego, do usłyszenia.